Siemanko, z tej strony Dawid i witam Was na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić klucz udarowy Facom. Jest to model Facom NS 1600F. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Na wstępie chciałem Wam przypomnieć, że w tym roku chcę osiągnąć 10 tysięcy subskrypcji na moim kanale, także jeśli Wam się filmy podobają, proszę o łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał tak, aby to się mogło rozwinąć. To dla Was niewiele, a mi pomoże rozwinąć kanał. Dzięki bardzo. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Facom NS 1600F. Bardzo małych rozmiarów klucz, spokojnie mieści się w dłoni. 3, tutaj może słabo widać, regulacja obrotów w trzech momentach. Prawo, lewo fajnie przełączane kciukiem. Obroty, tak? Prawo, lewo. Jest to dla osób prawo i leworęcznych, także jak ktoś jest leworęczny, to tak samo może tutaj sobie przełączyć kciukiem z tej strony. Także Facom pomyślał o osobach leworęcznych także. 10 tysięcy obrotów. Wiadomo, jeśli klucz jest bez obciążenia i 860 chyba 1 Nm na odkręcanie. Porównam go Wam do takiego zwykłego, ja wiem, to jest 3/4 cala, ale kwadrat może by był centymetr niższy. Klucz jest identycznych rozmiarów, 1/2 cala, także chodzi o rozmiar. Zobaczcie w porównaniu. Tutaj dwa takie klucze gdzieś by się zmieściły. Zwykły, standardowy klucz na pół cala by był może z centymetr niższy, bo to jest 3/4 cala. Mam taki sam klucz też na pół cala i jest po prostu o ten kwadrat z centymetr może niższy. Zobaczcie, nie? Rozmiar czy szerokość jest naprawdę spora. Także tego typu klucz spokojnie Wam odkręci koło czy też półoś. Bardzo fajnie się sprawdza w małych zakamarkach, gdzie nie macie miejsca. Ja go używam kilka lat, ale możecie zauważyć, że on nie jest mocno zniszczony z tego względu, że czasami jestem leniwy i sobie sięgam pod Dewalta jakiegoś, do którego nie muszę ciągnąć przewodu pneumatycznego. Ja go używam na 12,5 mm przewodzie. Chciałem Wam szybko pokazać, jak on sobie poradzi z jarzmem, także zapraszam do obejrzenia.
Także Facom NS 1600F. Klucz małych rozmiarów, a naprawdę bardzo, bardzo mocny. Zobaczcie jego wymiar. Tutaj jest nasadka, tutaj jest klucz. Tutaj byśmy mogli zapomnieć o wstawieniu standardowego klucza pneumatycznego. Przewód 12,5 mm. Te śruby nie były dawno, dawno odkręcone. Jedna i druga. Możecie zobaczyć tarczę, śmietnik. Także na pewno to nie było ruszane. Dodatkowo to jest aluminium. Zobaczcie, jak on sobie poradzi z tym. Jedną ręką trochę ciężko. Zobaczcie, tutaj tak samo jedynie palec można zmieścić. Tutaj byście większego klucza nie wstawili. Uwaga, druga. Tutaj już mi się opiera o łącznik prawie że ręka, także wystawię go i to już jest odkręcone na tyle, że można to swobodnie sobie odkręcić, ale klucz naprawdę robi robotę. Tak jak możecie zauważyć, ten klucz bez problemu sobie odkręcił takie jarzmo, które było naprawdę solidnie dokręcone. Te jarzmo nie było odkręcane na pewno przez kilka dobrych lat, a klucz takich małych rozmiarów sobie z tym poradził. Też jego waga 1,1 kg sprawia, że swobodnie sobie tym kluczem możemy działać. To by było na tyle. Sądzę, że zakup takiego klucza na pewno ułatwi Wam pracę. Dojdziecie w ciężko dostępne miejsca i bez problemu odkręcicie śruby, których nie możecie odkręcić takim standardowym kluczem. Dzięki bardzo za oglądanie. Nie zapominajcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego razu. Na razie, cześć.